Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Od złotówki do gotówki. Dzisiaj, jak widzicie, taki nietypowy scenariusz, ponieważ jedziemy sobie B M-eczką, gdzie to jest bardzo rzadkie zjawisko, ponieważ z tyłu za mną jest laweta podłączona i wiozę prezent dla młodego. Zobaczycie zaraz, jaki to będzie. Zrobimy mu taką niespodziankę, bo wiecie, robi na tym gospodarstwie, no trochę biedy też narobił, no ale wiecie, uczy się na błędach, teraz fajną robotę robi, jak na przykład nieraz nie nagrywamy czy coś, to pomaga zawsze mi przy krowach czy takie rzeczy, więc sprezentuję mu, no ale co, na samym wstępie standardowo proszę was o zostawienie łapeczki w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. Yy, możecie też zostawić piętnaście łapeczek w górę, się równa kolejny odcinek, a dzisiejszym hashtagiem będzie hashtag prezent albo hashtag krosik, a ja wam przypnę serduszko, ponieważ jak widzicie jest to krosik. Ale dobra, zajeżdżamy. Czekajcie, jeszcze te najazdy rozłożę. Rozładujemy to, bo jego nie ma ogólnie jeszcze młodego. Ma przyjechać dopiero dzisiaj z od wujka, bo znowu był. Także sobie zajeżdżamy z tej lawety. Wjeżdżamy do hali. Bo żeby schować, wiecie, żeby on go nie widział. Schowamy tu do hali. Powiemy, że tutaj tralalala, że mamy niespodziankę dla niego. Pobajerujemy go tu trochę i będzie elegancko. A drzwi się zamkną? O, dobra, zamykamy drzwi. Stoi, stoi. Także tak to wygląda. Tą lawetkę sobie jadę gdzieś z tyłu schować, póki jeszcze go nie ma, bo on nie widział. Ogólnie jakby ktoś pytał, to jest y, sto dwadzieścia pięć, zaraz jeszcze podejdę chwilę i pokażę, póki go nie ma. Tu odstawimy. No bo dobra, nawet niech B M K tak stoi. Szybko jeszcze pójdziemy, pokażę wam go tu, sprezentuję, bo nie sprezentowałem wam w sumie, ale patrzcie, taki kro... Uj. O Jezu! O, taki krosik. Jest to sto dwadzieścia pięć, więc mam nadzieję, że będzie dobra moc dla niego, bo to jednak trochę duża. Ale wiecie, taki fajny, jak widzicie, lampy są, bo jedzie. Poczekajcie, szybko tutaj zamykamy. tysiąc pięćset złotych za niego dałem, jakby ktoś pytał. Także o, elegancko. O, jest, idzie, dobra. Widzowie, trochę go pobajerujemy, że wiecie, tak nie od razu wszystko było pewne, nie? Siema, młody!
A, siema, nie strasz.
Dobra, siadaj z rowera. Bo ci muszę coś pokazać.
Już, czekaj. Ustawię sobie dobrze przerzutki. O.
Dobra, pokażę ci coś.
Gdzie ty jesteś? Siema.
Siema, siema. A właśnie, z widzami się przywitaj.
A, siemanko widzowie.
Patrz, prezent dla ciebie.
Fu.
Widziałeś? Ty, ale stój! Nie, nie, nie!
A to coś nie pali.
Żartowa- żartowałem.
To nie jest dla ciebie prezent, ale patrz, tu półkę elegancko ustawiłem w poprzedniej orce. Widzowie, kto nie widział, to wpadajcie tam sobie, w karcie mieliście wcześniej.
O, ta, ty, ty, a dołza, dołza kupiłeś, tak jak cię prosiłem? Tego żółtego od, od tego Buddy, la Buddy?
A nie kupiłem, bo ja dzisiaj tam w sklepie nie byłem w mieście, ja tylko tutaj w tym byłem, a tu nie mają.
A,
Czekaj, zamykam to.
ty, ty, a znasz jakiegoś lawecistę takiego porządnego tutaj, gdzie by dojechał tam na tego? Ku Brzozówce tam w tamte strony?
No, jakieś kontakty mam, a o co ci to wiedzieć? Młody człowieku.
A bo tata, tata się pytał, bo ten...
A, na ten ciągnik!
Ym, no, kupiony jest i wszystko, tylko teraz lawety potrzebujemy. Chcieliśmy na początku do ciebie przyjechać i go na tu potrzymać chwilę, zanim lawetę ogarniemy. Bo chłop śpieszy.
No tylko wiesz, na Brzozówkę to też to by trzeba było z Brzozówki przywieźć i wtedy dopiero go tam zawieźć, bo do Brzozówki też jest jak jednak kawałek stąd.
Bo my, go tu jest, tutaj niedaleko ciebie. On stoi, ten ciągnik.
Na Brzozówce, tak mówisz?
Nie, tutaj na kolonii stoi ciągnik.
A, z Brzozówki kupiliście.
Nie, tu w kolonii kupiliśmy.
Aha, to on tam stoi na tym dealerze tam.
Tylko trzeba- N- On...
New Hollanda. Bo i tam z- często jak jest jakieś z, z tego to...
Nie, ym, weźmiemy później auto jakieś, pojadę ci go pokazać.
A, no to dobra. Pojedziemy wtedy najwyżej. No ale co młody, dzisiaj tak, trzeba na pewno opryskiwacz napełnić. By tu elegancko było.
Ty, a co to za takie ślady?
A, bo to ciągnikiem, ciągnikiem, ciągnikiem jeździłem.
Bo chyba driftowane. Ale to chyba po Husqvarnie tej twojej.
Nie, nic po... Dobra, wsiadaj. Trzeba te opryski, bo będziemy w następnym odcinku już ten, żeby sobie ten przygotować.
Ej, ja czekaj. Czekaj. Yy, ja na chwilę się nie odzywam, bo piszę es em es-a.
To się skup na tym S M S-ie, skup. Dobra, czekaj, tu na... Węża, dobra. Takie w ogóle widzowie widzi, kupiłem ten, bo chwasty trzeba popryskać. Popryskamy chwasty widzowie i najprawdopodobniej to już jest ostatni odcineczek w jesieni, przedostatni. Bo jeszcze zrobimy z tych oprysków wtedy i będzie elegancko.
Ej, kuzyn, ja taki silny zbyt, weź pomóż.
Także... Ty, ale co ty robisz? Zostaw ten opryskiwacz. O, jest? Jest, dobra. To ustawimy sobie go elegancko.
E, e, ty- kuzyn, e, ja idę na chwilę do, po Zetora dużego, bo muszę sobie posprawdzać wymiary między tym zabytkiem.
Co? Nie, stój, czekaj! Czekaj, stój! Stój, stój.
Okej.
Bo tam kluczyków nie ma.
Okej, to poczekam.
Nie, to chodź, chodź.
O, B, B M K.
Nie, to chodź, chodź. No B M K tam stoi, ale czekaj, to ty tam nie patrz na tą B M K, bo coś dla siebie mam.
No.
I teraz, bo wtedy mówiłem, że ten, Brabus, ale to było tak dla żartu. Teraz ci pokażę, co tu stoi, bo coś ci kupiłem.
Aha.
Ta B M K tam nie bez powodu stoi. Ale z tą od... O, odwróć się. Ja ci powiem, kiedy się masz odwrócić.
Dobra, mamy. A poczekaj, może ci odpalę to? Czy nie? Dobra, odwróć się po prostu. Będzie lepiej. Patrz, co ci kupiłem.
O ja...
E, młody, gdzie ty idziesz? Co jest?
Wyłą- wyłącz na chwilę kamerkę.
No jak ci się podoba?
Ma to kluczyki tu?
No masz tam włożone normalnie. Tylko powoli. Teraz tak. Ja idziesz do B M-ki teraz, idź se kask ubierz. Jedziemy na przejażdżkę, ja się nauczę tym jeździć. Ty, ale go tak nie przepalę na tym tym, bo je... Nówka. Po remoncie. Do B M-ki! Tam nie ma! Koło B M...
A ja już z bębki wróciłem.
To ty szybki jesteś, dobra.
Zabrałem już z bębki.
Dobra, to tam przebieraj. Ja sobie Husqvarnę wyciągnę też, widzowie. To w sumie nie, ja kasku nie muszę. Wiecie, ja tutaj...
Trochę ciasny zabrałeś. Ale gites, dobry.
No to tak na razie pożyczony. Najwyżej ci jeszcze kupię taki, żebyś miał.
Opa.
O, to już ubrany, dobra. Tym motorem już kiedyś jeździłeś, nie? Tak rowerem.
Nie, ja u taty mam, ja mam u taty kłada w domu mamy.
Ten to nie, albo nie, to jest taka sto dwadzieścia pięć.
Dwusetkę.
Tylko że on jest w automacie, to on wiesz. O, powolutku jedzie.
W jakim automacie? W manualu.
Nie no, w automacie jest.
W manualu.
No jak to?
Normalnie. Mam biegi tutaj.
A no to nie wiem, to może się pomyliłem. Ty, ale młody, powoli, stój! Ty nie masz go wyczutego. Ja cię nie chcę zbierać.
<laughs>
Nie no, ale ty do mojego to tu nie masz podjazdu Husqvarnki, bo ja widzę, że on ma Husqvarna mocne przyspieszenie. Ty stój, ale ty powoli się rozglądaj. Ty masz ostrożnie, tym nie popo, nie posianym. Się biedy tu nie narób, bo... Ja w O S P pracuję! Poszedł po krzakach. O, dawaj tu, tu możemy pojeździć, bo tu jeszcze nie jest, tu moje pole jest, to możemy tu pojeździć. Młody, jak ci się podoba prezent? Gdzie ty jesteś? Młody? A tam jest, dobra. Jak ci się podoba prezent?
Za, za bardzo fajny.
Patrzcie, czekaj, skręć tak kołami i siądź. Zrobimy takie ładne zdjęcie. Tylko te chwasty są. O. No i klasunia. O, bo tak jeszcze, dawaj tak jeszcze, stań tu, powróć.
Teraz Damianka skuterami. Dawaj teraz Damiana.
Nie, no ty się młody, ty się najpierw nauczysz jeździć tym czerwonym. Stój! Trzymam cię, nie, nie pojedziesz. Albo mnie pod przejedziesz. Jedź na czerwonym na razie jeździ. Kiedyś ci dam.
Mój robił bar lepszy ututu.
Ty już jeździłeś raz.
Pa, pa jaki mój robił ututu?
A wiesz, twój to jest taki malutki. Tylko żeś tam pojeździł.
Jak ta moja Husqvarna chyba ma trzydzieści albo czterdzieści koni, nie pamiętam ile ona tam miała w ciężarówce. Uj, to ja nie wiem ile tam ma. Tam z, nie wiem, pięć koni może ma. Nie więcej. Ty, a gdzie ty jesteś młody? Młody! No i się zgubił już. Tego gania po wiosce.
Halo, gdzie ten kuzyn się? Ja na polu czekam, a tego nie ma. Gdzie on uciekł?
A, na polu jest. No jestem, halo! Jadę już.
Nie, kuzyn.
No jadę już. Myślałem, że gdzieś pojechał gdzieś.
Kuzyn.
Dobra, czekajcie, bo jadę, bo chyba czeka na mnie.
Kuzyn, dawaj za mną, patrz.
Powoli, ci mówię. Tylko ty masz szosówki. Stój, nie! Yeah! Ja się drzewo skasował. Wow! Ale poleciałem. Młody, gdzie ty jesteś?
Na... A tego znowu tu na polu nie ma.
Żyjesz? Nie no, znowu na polu jest. No jak on tak szybko jeździ? To szybciej ode mnie. Ło! Młody, ci kiedyś na jakiś tor zabiorę. Jak się... Ale stój! Powoli! Tak jak ja, o! Powolutku.
Kuzyn, ja wtedy co mnie... Gdzie on znowu pojechał? A tu.
No tu jestem.
Jak ty wcześniej szukałeś, to ja byłem w niebie, na jednej koronie mi tam połowę czapki zgubiłem.
Taki... <laughs> To niedobrze.
A w kieszeni mam czapkę i tam u góry jest.
Dobra, dawaj, gdzieś idziemy. A nie, po drodze też nie będę. Chodź tu polnymi pojedziemy. Pokażę ci O S P, bo ty nie widziałeś. Gdzie ty jesteś? Nie, on pewnie na polu znowu czeka. Nie no, gdzie on pojechał? Gdzie on jest? Nie, on nie gadaj, że do wody wpadł. Nie no, gdzie on jest? No i pojechał, no! Dać mu motor! Ja, że się będzie chociaż słuchał. Gdzie pojechał? Musimy do S P jechać, on nie wie, gdzie jest O S P. Pojechał sam, ale wiecie, on nie, nie dotrze tam. Gdzie on pojechał? Poczekajcie. Łe, zgłoszenie! Jadę. Ja kurde, młodemu nie powiedziałem.
Ten tu jest młody! Syreny wyją!
Kuzyn, bo... Zgłoszenie właśnie! Miałem cię wołać, tylko nie wiedziałem, gdzie jesteś.
Dobra, idę. Czekaj, ty tu nie wchodź.
Oni, oni, oni gdzieś już chyba pojechali przed chwilą.
Ty tu nie wchodź. O, o tu pojechali chyba. Poczekaj, ja to wyłączę. Poczekaj, ja tu muszę na tym. Dobra, widzowie, czekajcie, bo ja tu muszę na tym radiu zobaczyć, czy to nie czy są jakieś fałszywe zgłoszenia, bo coś się może popsuło. Dobra, widzowie, to jednak chyba fałszywy alarm był, bo oni pojechali na akcję. Jak widzicie, taka akcja potężna, że tu nawet nikogo nie ma. Młody, ty tu nie lataj! Bo tu nie można latać. Po tym, tym. Tu jest tylko dla poważenia. Stój! Gdzie ty już jedziesz? Widzisz, ja, ja tu pracuję, tylko że...
Patrz. A to dawaj za mną.
Mnie nie było wtedy, to nawet nie słyszałem, że tu syrena była.
Oni już tak pięć minut dzwonili do ciebie. Bo się pytali, od kogo jestem.
Jak pięć minut? Jak ja to tylko słyszałem od razu.
No.
Dobra, pa, jak cię biorę.
O ty skurczybyku.
Trzymaj, jak nas policja zaraz łapie. Bo i tak do śmiechu. Dobra, hamuj, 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 powoli, powoli, hamuj. Nie! Ole poszedł po tej wodzie. Zaraz chory będzie. Nie no, ten młody tu się nadaje, ja widzę. Gdzie on jest? No i znowu gdzieś pojechał. Ja nie widzę gdzie. Dobra, ja do domu, najwyżej. O, jedzie, jedzie, jedzie. On zaraz wypadnie po tych bruzdach przecież. Łe, paliwo się skończyło! Ja widzę, paliwo się skończyło. Dobra, niesiemy. Powoli. Dobra, zaniesiemy tu, bo tu wiecie, paliwo ja mam. Zalejemy i tylko i... Heja. Młody, co ty tam skaczesz? Full, full.
Kuzyn.
Co?
Dawaj, dawaj za mną, pokażę ci coś.
Nie, stój już! Bo to później sobie jeszcze pojeździmy.
Chodź, na odcinku coś, cho- ej, chodź, stój, na, jeszcze na odcinku, stój tutaj, stój kuzyn, stań koło John Deere'a.
Bo trzeba robotę zrobić! Oprzątać trzeba, przy krowach.
Zaraz będę.
Nie, bo ja muszę oprzątać trzeba, zwierzęta. Nie ma czasu. Dobra.
Bądź przy John Deere'ze.
Dobra, widzowie, nie słuchajcie się go, bo to wiecie. Ja kończę, bo muszę jeszcze obrzątać. Muszę zaraz mu ten motor to chyba zabiorę. No jeżeli wam się podobało, zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. Co tu się stało? A nie, dobra. Bo coś mi tu widzowie na, na telefonie znowu przyszło jakieś powiadomienie. Yy...
Nie, ja skakałem nad John Deere'em.
Jak skakałeś? Co ty gadasz mi tu za głupoty?
Stań koło John Deere'a, pokaż to widzom.
Tyłem pojechałeś i tyle. Nie!
Stań koło John Deere'a.
Nie!
Także widzowie, jeszcze raz powtórzę, bo nie wiem, czy ten, y, to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach.
Ała!
Możecie też napisać hashtag niespodzianka, a ja wam przypnę serduszko. I co? Na razie, trzymajcie się, cześć.